Mam dwadzieścia dziewięć lat.
Ja mam czterdzieści pięć lat.
Znamy się od dziewięciu lat. W kwietniu będzie nasza trzecia rocznica ślubu. Staramy się o dziecko od siedmiu lat i aktualnie jesteśmy w dwudziestym drugim tygodniu ciąży z surogatką.
Dlaczego nie zdecydowaliście się na pokazanie twarzy?
Chcemy sami powiedzieć dziecku o tym, jak przyszło na świat, jaka jest jego i nasza historia.
Czy w ogóle rozmawiacie o tym z kimś z rodziny, z bliskimi? No bo pojawi się dziecko, a ty nie jesteś w ciąży.
Aktualnie o tym, że staramy się z surogatką, wiedzą tylko nasi rodzice. Natomiast im bliżej będzie terminu porodu, tym myślę, że to takie zaufane grono będzie się powiększało.
Dlaczego nie możecie mieć dzieci?
Ciężko, ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie. Ciąże się nie utrzymują, bo w tym głównie jest problem. Nie wiemy, dlaczego tak jest. Nasze starania zaczęły się w sumie niedługo po tym, jak się poznaliśmy, mniej więcej po roku naszej znajomości. Przy czym wykryto u mnie zespół policystycznych jajników. Lekarz postanowił zaproponować nam in vitro. Mamy ze sobą pięć procedur in vitro. Uzyskaliśmy w sumie dwadzieścia pięć zarodków, z czego szesnaście było transferowanych u mnie. To w sumie było dwanaście transferów, z czego uzyskaliśmy sześć ciąż, które wszystkie na pewnym etapie się skończyły. Ciąże zatrzymały się na takim momencie, w którym y, dziecko ma mniej więcej trzy centymetry, więc y, ciężko jest y, je przeoczyć w tym, w tym całym poronieniu. Więc jest ten czas, kiedy y, można po prostu wziąć je na ręce i powiedzieć, że się je kochało.
Pochowaliśmy te dzieci. Mamy to miejsce, gdzie możemy iść, odwiedzić tak naprawdę.